Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj.liberte.pl. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.
Dobry. Witam w piątkowym komentarzu Liberte. W ostatnich dniach coraz częściej słychać pogłoski, plotki na temat tego, że PiS jednak, mimo wcześniejszych dementi, być może będzie starało się zmienić ordynację wyborczą w wyborach do Sejmu, zwłaszcza w wyborach do Sejmu, które nadchodzą według planowego rozkładu jazdy jesienią 2023 roku, aczkolwiek inne plotki mówią też, że być może zostaną one jeszcze dodatkowo przyspieszone. Chyba pierwszy raz ten temat pojawił się na stole w zeszłym roku, kiedy PiS nawiązał współpracę z kołem Pawła Kukiza, który ma swoiste fixum dyrdum na punkcie ordynacji większościowej i chciałby wprowadzić w Polsce najchętniej pełnoprawną ordynację większościową z jednomandatowymi okręgami wyborczymi. Ponieważ PiS generalnie jest przeciwny takiej idei, to pojawiła się propozycja kompromisowa, aby podzielić po prostu dość sztucznie zresztą istniejącą liczbę mandatów poselskich, czyli 460, podzielić na pół, po 230 i 230 posłów, posłanek i posłów wybierać według dotychczasowej metody, a drugą połowę wybierać właśnie w jednomandatowych okręgach wyborczych. Byłaby to oczywiście ordynacja mieszana i tutaj teoretycznie pojawia się problem, ponieważ polska konstytucja <laughs> jasno mówi, że wybory do Sejmu muszą odbywać się na zasadach ordynacji proporcjonalnej. Ordynacja mieszana, jak wie student już pierwszego roku politologii, nie jest ordynacją proporcjonalną. Mamy trzy rodzaje ordynacji: proporcjonalną, większościową i mieszaną. Mieszana zatem nie jest ordynacją proporcjonalną. To oczywiście nie jest problem, w sensie niezgodność z konstytucją takiej ordynacji mieszanej nie jest problem, ponieważ w Polsce nie mamy Trybunału Konstytucyjnego. Gdyby PiS chciał umówić się z Kukizem na taką ordynację mieszaną i ją przegłosował w Sejmie, niewątpliwie Trybunał Konstytucyjny, mimo oczywistej sprzeczności takiej ordynacji z konstytucją, nie miałby nic przeciwko temu. Kaczyński już by to z Przyłębską oczywiście załatwił. To wiadomo. Taka ordynacja miałaby mnóstwo wad, ordynacja większościowa ma wiele bardzo znanych wad. Kukiz uważa, że byłaby to metoda, aby pozbawić partie polityczne władzy nad tym, kogo możemy jako obywatele wybierać do Sejmu. Ma taką wizję, że wówczas zaangażowani społecznicy startowaliby samodzielnie jako jednoosobowe komitety wyborcze. Wiemy jednakże z przykładów wielu państw, które stosują ordynację większościową z jednomandatowymi okręgami, że tak to nie działa. Partie przejmują oczywiście takie wybory. Widzimy to w Wielkiej Brytanii, gdzie to prowadzi po prostu do tego, że partie kontrolują bardzo dokładnie ten proces i potem mamy wyniki, które właśnie polegają na tym, że partia dostaje w skali kraju 30 kilka procent głosów, ale w parlamencie ma większość, a inna partia, która dostaje 13% głosów przykładowo, nie ma żadnego przedstawiciela w parlamencie albo tylko pojedynczych przedstawicieli. W mniej ugruntowanych niż brytyjska czy kanadyjska demokracjach stosowanie ordynacji większościowej prowadzi do jeszcze innych, gorszych rezultatów, kiedy do parlamentu dostają się lokalnie dobrze sytuowani, finansowo mocni kacyki lub po prostu ludzie z układów różnego rodzaju lokalnych, przedsiębiorcy, którzy niekiedy prowadzą nie do końca uczciwe interesy w jakichś swoich miejscowościach, albo po prostu tacy mniej lub bardziej drobni quasi-oligarchowie, co całkowicie zaburza funkcjonowanie systemu politycznego. Dlatego tego rodzaju ordynacja, również ordynacja mieszana, jest bardzo złym pomysłem. Ale PiS nie planuje wprowadzać tej ordynacji. PiS ma inny pomysł, pozostać formalnie przy ordynacji proporcjonalnej, ale radykalnie zwiększyć liczbę okręgów wyborczych. Obecnie mamy 41 okręgów wyborczych w polskich wyborach do Sejmu. PiS planuje 100. Nie wiadomo dlaczego akurat 100, a nie 102 albo 98. Po prostu jest to pewnie magia okrągłej liczby. Niewątpliwie jednak lepiej niż podwojenie liczby okręgów oznaczałoby, że okręgi będą mniejsze, również w sensie ilości posłów, którzy będą w takim jednym okręgu, w każdym jednym takim okręgu wybierani. To zaś prowadzi oczywiście do tego, że realny próg wyborczy, nawet jeśli formalnie będzie nadal wynosić 5%, wzrośnie do kilkunastu procent. Niektórzy obliczają, że nawet w okolicy 20%. Wynika to z logiki matematycznej przeliczania głosów na mandaty w tak małych okręgach. Po prostu tylko największe partie dostają mandat w okręgu, jeżeli jest on na przykład 4- czy 5-mandatowy. Więc de facto mielibyśmy wprowadzenie w Polsce wówczas dwupartyjnego systemu. Tylko PiS i Koalicja Obywatelska zbudowana wokół Platformy Obywatelskiej miałyby szansę na w ogóle wejście do Sejmu w takim systemie. Bardzo łatwo powiedzieć, że formalnie tak, ta ordynacja nadal byłaby proporcjonalna, ale tylko formalnie. Realnie byłaby ona oczywiście bardzo nieproporcjonalna, ponieważ prowadziłaby do następujących rezultatów. PiS, uzyskując na przykład 33% głosów wyborców, miałby zdecydowaną większość, nawet 60% mandatów w Sejmie. A partia taka, która uzyskałaby 15-16% głosów, jak na przykład na taki wynik ma szansę Ruch Hołowni, w ogóle nie byłaby najprawdopodobniej reprezentowana w Sejmie. Oznacza to, że ponieważ w Sejmie byłyby obecne tylko dwie partie, łącznie Platforma i PiS mają poparcie około 57, może 60% wyborców, To znaczy, że 40% pozostałych wyborców nie byłoby reprezentowanych w Sejmie. Trudno zgodzić się więc, że taka ordynacja jest realnie ordynacją proporcjonalną. Nie takich zmian potrzebuje polska ordynacja. Ona oczywiście potrzebuje pewnych zmian, ponieważ my mamy przykład wyborów w 2015 roku, gdzie nawet taka ordynacja jak nasza doprowadziła do skrajnie nieproporcjonalnych wyników. Pamiętamy, PiS uzyskał mniej niż 40% głosów, ale uzyskał większość w Sejmie, czyli ponad 50% miejsc w Sejmie uzyskał, mając mniej niż 40% głosów poparcia. Był to efekt tego, że bardzo dużo ugrupowań wpadło pod próg wyborczy wówczas. I to rzeczywiście jest niedoskonałość, którą należy zmienić. Zmienić jednakże ordynację należy dokładnie w odwrotnym kierunku niż proponują Kaczyński i Kukiz. Mamy potrzebę posiadania nie mniejszych okręgów, tylko większych okręgów, których oczywiście w związku z tym powinno być mniej. Okręgów dwudziestokilkumandatowych, w których realny próg wyborczy będzie nie wyższy, na pewno nie wyższy niż 5% i co po prostu doprowadzi do sytuacji, że jeśli partia uzyskuje 38% poparcia, to ma 38% mandatów w Sejmie. Jeśli uzyskuje 14% poparcia, to ma 14% mandatów w Sejmie. A jeśli uzyskuje 6,5% poparcia, to ma 6,5% mandatów w Sejmie. Tak powinna działać ordynacja, a więc potrzebujemy większych okręgów wyborczych, 20-, dwudziestokilkumandatowych, zmiany przeliczania głosów na mandaty, odejście od systemu D'Hondta na rzecz systemu Hagenbacha-Bischoffa oraz być może również nawet obniżenie progu wyborczego do 3%. Taką ordynację ja bym proponował. Taka ordynacja byłaby de facto demokratyczna, czyli obywatele głosują, a parlament dokładnie odzwierciedla ich opinie wyborcze, ich opinie i poglądy polityczne. Niestety to jest tylko wizja idealisty, a my na pewno dostaniemy produkt, który będzie odpowiadać interesom polityków. Mimo wszystko życzę Państwu miłego weekendu.
Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj.liberte.pl. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.